To jest również jubileusz 65-lecia działalności Instytutu w Opolu i w tym takim tonie jubileuszowym będziemy organizować zajęcia. Zapraszamy wszystkich o godzinie 16 do parku przy Młodzieżowym Domu Kultury, gdzie będą zabawy i gry terenowe oraz prezentacja i sprzedaż publikacji Instytutu Śląskiego. Będzie również z okazji naszych urodzin tort urodzinowy, dlatego też serdecznie Państwa zapraszam. O godzinie 19 już w naszej siedzibie będą dwie prelekcje. Pierwsza prelekcja pod tytułem Czego książę Monako przed 100 laty w Opolu szukał, którą wygłosi pani Agnieszka Misiurska. I druga prelekcja, publikacje naukowe i popularno-naukowe Instytutu Śląskiego. 65 lat badań nad regionem, którą wygłosi pan Krzysztof Stecki. Tutaj dodam tylko, że tych publikacji naukowych i publikacji popularno-naukowych w ostatnim czasie było bardzo dużo, ponieważ tak się złożyło, że mieliśmy okazję dosyć sporo tych różnych książek o tematyce śląskiej wydać. W naszym budynku będzie również wystawa 65 lat Instytutu Śląskiego w Opolu, wybór ikonografii oraz prezentacja pod tytułem Tacy byliśmy, pracownicy Instytutu Śląskiego na przestrzeni lat. Zapraszamy również wszystkich do gry terenowej. Gra pod tytułem Let's Go Opole polegać będzie na pobraniu z naszego instytutu specjalnego formularza odpowiedzi i odwiedzenia wszystkich instytucji, które biorą udział w Nocy Muzeów. I tam przy tych instytucjach, przy wejściach do instytucji będą kody QR, które trzeba zeskanować i udzielić poprawnej odpowiedzi. Dla najlepszych przewidziano nagrody. Chciałem również Państwa zaprosić do autobusu, który zapewniamy i który będzie woził wszystkich biorących udział w Nocy Muzeów od instytucji do instytucji. Dziękuję bardzo.